My zawsze wyznajemy tą strategię uśrednienia ceny, więc nie chcemy się fokusować zbyt bardzo, czy dzisiaj rynek jest nagrzany, czy niedoszacowany, czy jutro będzie taniej, czy pojutrze będzie drożej. Wolimy mieć spokojną głowę, więc
Tak mówi tam prawo, w rzeczywistości <laughs> pewnie to troszeczkę inaczej wygląda.
Walas mówi, że nie powinna być. A pamiętajmy, że jeżeli chcemy się skalować, to oprócz zdolności kredytowej musimy patrzeć na ilość tych slotów kredytowych, jakie mamy na swoim PESEL-u. Co za tym idzie.
Dzień dobry drodzy widzowie. Dzisiaj mamy znowu <clears throat> przyjemność gościć Kamila Michalika.
Dzień dobry. O, cześć.
Cześć Kamilek.
<laughs> Dzień dobry.
Dzisiaj sobie odpowiemy na pytania, które nam zadajecie w komentarzach, które nas pytacie. Zebraliśmy to w pakiet dziesięciu pytań, dziesięciu odpowiedzi, więc Kamil pierwsze.
Jak dywersyfikujesz portfel inwestycyjny w obliczu zbliżającej się recesji? Walas.
Ja mam powiedzieć.
Tak.
Eee...
<laughs> All in Bitcoin.
Nie, dywersyfikacja, dywersyfikacja u nas jest zawsze prosta.
Zostawiłeś już nieruchomości?
Osobiście głównie, główną wartość trzymam i będę trzymał na pewno w nieruchomościach, ponieważ dla mnie one są zawsze stabilne. Inaczej, najstabilniejsze versus rentowność tych projektów. Większą część nieruchomości mamy zlewarowaną kredytami inwestycyjnymi głównie. Teraz dywersyfikujemy w czasach, gdy jest jakaś hossa na giełdzie, na przykład kryptowalut, troszeczkę w kryptowaluty, ale to są tylko i wyłącznie jakieś tam kwoty nad, nadrzędne.
Teraz kupujesz?
Nie, troszeczkę wcześniej.
Wcześniej kupiłeś.
Trochę wcześniej. Już nie zrobię tego błędu, co <laughs> parę lat temu.
Ile ci stopniało z trzy bańki?
No, dwie.
<laughs> Okej.
No, depresję dostałem prawie.
No dobrze. Idźmy, idźmy dalej.
No, dywersyfikacja, oczywiście gdzieś tam jakieś złoto, złoto, srebro, to są, to są, że tak powiem, z nadwyżek, aczkolwiek to dokupujemy regularnie, nie patrząc na to, za ile to, to jest, po prostu regularnie raz w miesiącu jakąś tam kwotę na to przeznaczamy. No oraz u mnie dużą kwotą stanowią ubezpieczenia na życie, ubezpieczenia wspólników, członków zarządu, na wypadek, gdyby coś się tam ze zdrowiem wydarzyło, to traktuję też jako inwestycję, może nie tylko dla mnie, ale dla, bardziej dla rodziny.
Zabezpieczenie.
Zabezpieczenie, tak.
Mhm. No to u mnie bardzo podobnie, jakby te trzy asety to zawsze będą w tej strategii uśredniania ceny i chcę je po prostu kumulować, więc ze wszystkich linii biznesowych pieniądze wymieniam na nieruchomości, wymieniam na złoto fizyczne, wymieniam na krypto. Pozycję na krypto mam na razie w B T C, no i jestem lunatykiem, mam milion luny, więc liczę, że się odbije. Od, od, tak, symbolicznie kupiłem dla fanu, a być może, wiesz, coś tam kiedyś miło zaskoczy.
Milioner lunatyk.
Więc ja tutaj skrupulatnie trzymam się tej strategii. Dodatkowo parę takich, wiesz, asetów for fun, typu, wiesz, jakieś tam starsze samochody.
No ale to takie bardziej, wiesz, for fun, nie?
For fun. No, bardziej dla zajawki, <laughs> bardziej dla zajawki i dla samozadowolenia, mówiąc tylko, że kupiłem, bo chcę, żeby to urosło wartość. Prawda jest taka, że takie pojazdy w krótkim czasie nie rosną tak szybko wartość, bardziej się używa i, i mamy fan z tego. U mnie motoryzacja tak samo, motocykle i, i pojazdy. Natomiast no, te ceny sobie tam <clears throat> powolutku będą szły do góry, raczej koszty utrzymania tego nie będą, nie będą przewyższały zysku ze sprzedaży ewentualnej.
Mhm. Dobra. Pytanko numer dwa. Czy kaucja deponowana przez wynajmującego powinna być waloryzowana?
My nie waloryzujemy, nie mamy doświadczenia, żeby ktoś się upominał o waloryzację tego. Z tego co wiem, nie, nie powinno się waloryzować kaucji.
To ja powiem, że nawet o tym nie myśleliśmy z tego względu, że raczej u nas żywotność najemców jest taka, powiedzmy, wiesz, do roku na tych mniejszych mieszkaniach, na tych nieco większych mieszkaniach powyżej roku, ale też raczej, wiesz, dwa, trzy, cztery lata to jest absolutny maks, więc nie są to jakieś takie długie horyzonty czasowe.
Tak.
Natomiast na takich obiektach komercyjnych myślę, że to byłoby dobre rozwiązanie, tak waloryzować właśnie kaucję, gdzie, wiesz, ta kaucja rzędu sześćdziesiąt siedemdziesiąt koła już trochę waży i tam warto by było rozważyć, więc dziękujemy za fajny pomysł.
Mhm. Mhm. Tak, aczkolwiek faktycznie o tym nie myśleliśmy wcześniej, nie było, nie było takich pytań. Nie wiem, czy pytacie jako najemcy, czy jako wynajmujący. Kaucja notabene zgodnie z przepisami prawa nie powinna być w obrocie, czyli ona powinna być na koncie, na koncie Twoim, inwestorze drogi lub spółki, w którą jest wpłacona, więc no, czemu ją waloryzować, skoro nie, nie powinna być używana, więc tak mówi tam prawo, w rzeczywistości <laughs> pewnie to troszeczkę inaczej wygląda.
Walas mówi, że nie powinna być.
No.
Idziemy dalej.
Trzecie.
siedemset ka oszczędności, wkład plus dźwignia, znak zapytania. Praca za granicą bez zdolności. Pomysł.
Co bym zrobił, gdybym miał siedemset tysięcy oszczędności i miał zdolność kredytową? Tak to czytam pytanie.
Mhm.
Ja prawdopodobnie bym to zdywersyfikował gdzieś na trzy cztery nieruchomości, wkłady własne, podzieliłbym te siedemset tysięcy gdzieś tam po sto pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy, które jest różnicą tego. E, przeznaczyłbym na koszta notarialne i tak dalej, więc pewnie zaciągnąłbym cztery kredyty mieszkaniowe lub inwestycyjne, w zależności od sytuacji inwestora, i traktowałbym to jako długoterminowe aktywo, pasywnie pracujące, powołałbym pewnie spółkę, powołałbym pewnie firmę zarządzającą najmem do obsługi tego, znaczy na pewno bym to zrobił pracując za granicą, więc tą drogą bym poszedł. Jeżeli bym nie miał dużych oczekiwań w obrębie dźwigni finansowej, no to bym pewnie zainwestował po prostu w pasywną nieruchomość z umową najmu długoterminową albo firmą zarządzającą.
Mhm, tak, ja tu w tym pytaniu dopatruję się, że właśnie chodzi o nieruchomości, skoro pytamy, dzielimy te siedemset koła na wkład plus dźwignię, tylko tu problemem pani Kasiuk jest to, że nie mamy zdolności, tak, bo pracuje za granicą.
Aha.
Więc w tym wypadku tak na dzień dzisiejszy, patrząc z perspektywy tego, co mamy na półce, moglibyśmy z tego ulepić powiedzmy siedem wkładów własnych do siedmiu powiedzmy dwupaków jednostek, czyli zrobić powiedzmy, yy, zahedżować czternaście kawalerek z terminem zapadalności wybudowania tej inwestycji powiedzmy na koniec dwudziestego piątego, początek dwudziestego szóstego roku, czyli z tego kapitału mniej więcej tyle byśmy w stanie byli zablokować, natomiast no, nie mamy tej zdolności kredytowej, więc tu w tym wypadku trzeba było po prostu tą zdolność kredytową sobie w Polsce stworzyć, czyli nie ma już niestety, nie ma już takiej możliwości, że na zdolność
Wypracować. W zagrani- tak.
kredytową zagraniczną kupimy nieruchomości w Polsce. Były takie produkty, Santander to robił, Alior Bank, natomiast teraz ja już, tak, ja już dawno, dawno tego nie widziałem, więc w tym wypadku tu tylko pozostaje kwestia zatrudnienia się w Polsce, co najmniej sześć miesięcy wpływów musimy pokazać i, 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 no i startować po kredyt hipoteczny.
W walucie obcej to było.
W tym wypadku dobry doradca kredytowy roz-, rozwiąże tak naprawdę wszystkie problemy związane ze zdolnością kredytową.
Czwarte pytanie. Kupno dwóch mieszkań na, na raz, dwa oddzielne kredyty, czy lepiej zbiorczo na jeden kredyt yy, te dwa mieszkania?
Mhm.
Kamil.
No to już rozpatrując na etapie produktów finansowych zdecydowanie, jeżeli zdolność kredytowa oczywiście na to pozwala, to wolałbym na jednym kredycie zapiąć dwie nieruchomości, z tego względu, że mamy tylko jeden produkt finansowy, a pamiętajmy, że jeżeli chcemy się skalować, to oprócz zdolności kredytowej musimy patrzeć na ilość tych slotów kredytowych, jakie mamy na swoim PESEL-u. Co za tym idzie, mamy zablokowany tylko jeden slot kredytowy, więc z chęcią kolejny bank da kolejny kredyt jako drugie finansowanie. Natomiast w przypadku, kiedy mamy jeden i dwa zablokowane, no to z trzecim może być już problem, bo jednak pamiętajmy, że kredyty hipoteczne są na zaspokojenie własnych celów mieszkaniowych, a jak te cele mieszkaniowe wykorzystujecie, to już jest wasza e, sprawa. E, możecie dzisiaj wykorzystywać, możecie za piętnaście lat, więc e, wiadomo.
Tak, natomiast dodamy te sloty, to Kamil ma na myśli, że te sloty są mniej więcej dla banków trzy, czyli że per persona, per PESEL masz, mamy tak naprawdę zdolność na e, możliwość zaciągnięcia trzech kredytów mieszkaniowych. Większość banków właśnie te, też tak e, potwierdza, więc jeżeli wykorzystujemy jedną zdolność kredytową na dwie nieruchomości, to zdecydowanie, patrząc na to, że chcemy mieć tych nieruchomości skredytowanych jak najwięcej, to zdecydowanie bardziej będzie się opłacało jeden kredyt, dwie nieruchomości. Problem, wyzwanie może być ewentualnie chęć sprzedaży jednego z dwóch, odłączenie z hipoteki, natomiast to zakładając, że jeżeli to jest inwestycja długoterminowa, tego nie planujemy robić. Więc my osobiście wolimy duże nieruchomości z dużym kredytem, ale jeden slot wykorzystywać.
Mhm. Kolejne pytanie od Wojciecha. Kredyt hipoteczny w Polsce na zakup nieruchomości za granicą.
Osobiście nie spotkałem się z tym, żeby polski bank dał kredyt mieszkaniowy, hipoteczny na nieruchomość za granicą, więc nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, czy to jest dobry pomysł, bo nie spotkałem się z taką praktyką.
Mhm. No tak, ale najprostsze rozwiązanie to jeżeli masz nieruchomość jakąś w Polsce, no to pożyczka hipoteczna, uwolnienie kapitału z posiadanej już nieruchomości, oprocentowanie w okolicach jednego oczka procentowego wyższe niż przy standardowej hipotece, uwolnienie tam kilkuset koła i wtedy za gotówkę kupujesz nieruchomość za granicą, no ale wiadomo, że koszt tutaj w Polsce tego kredytowania trzeba ponosić.
Tak, natomiast pamiętajmy, że w tym rozwiązaniu, o którym Ty powiedziałeś, ta nieruchomość, którą, na którą hipotekę zaciągamy, która stoi w Polsce, musi być bez wpisów hipotecznych innych banków.
Mhm.
Ona musi być spłacona, czy dział trzeci Księgi Wieczystej musi być czysty od wpisów, żeby inny bank chciał się, żeby bank chciał się móc wpisać w hipotekę na zabezpieczenie tej wierzytelności za granicą, żeby pozyskać finansowanie na to.
Tak i
I oprócz tego jeszcze trzeba mieć zdolność finansową do spłacania tego kredytu.
właśnie to chciałem dodać. Mhm.
Okej.
No, także standardowa procedura kredytowa, tylko że nie kupujecie tamtej nieruchomości, tylko bierzecie pożyczkę pod tą nieruchomość, a tam kapitał sobie przeznaczacie na zakupy.
Tak. I pamiętajmy, że to oprocentowanie pożyczki hipotecznej będzie pewnie wyższe niż w przypadku kredytu hipotecznego.
Mhm.
Czy to dobry moment na start?
Yy, zakładam, że chodzi o inwestycje <laughs> w nieruchomości, skoro, skoro na tym kanale to padło. Yy, więc yy, cóż mogę powiedzieć, że nie wiem, czy to dobry, czy to jest najlepszy, tak? Uważam, że lepiej inwestować niż nie inwestować, zakładając, że robimy to z głową i zgłębiliśmy sobie ten rynek i nie chcemy trzymać gotówki na koncie. Zakładam, że tutaj na pewno lepsze owoce to przyniesie, natomiast my zawsze wyznajemy tą strategię uśredniania ceny, więc nie chcemy się fokusować zbyt bardzo, czy dzisiaj rynek jest nagrzany, czy niedoszacowany, czy jutro będzie taniej, czy pojutrze będzie drożej. Wolimy mieć spokojną głowę, więc to, co przynosi nam dużo spokoju, to to, że kupujemy po prostu regularnie w podobnych odstępach, za podobne kwoty co roku te nieruchomości, krypto, złoto i tak dalej, więc nie skupiamy się zbyt bardzo na cenie. Ja w swojej, w swoim portfelu mam nieruchomości kupowane po dwa tysiące siedemset za metr, mam po dwadzieścia dwa za metr kupowane, więc staram się tą cenę maksymalnie wygładzać, uśredniać i robić to regularnie i do końca życia. Nie wierzę w obligacje, nie wierzę w lokaty, nie wierzę w konto oszczędnościowe i tym bardziej w trzymanie gotówki na koncie, oczywiście takiej, która nie wystarczyłaby mi na przeżycie.
Mhm. Git. Nic dodać, nic ująć.
Dobra. Co zrobić, jak wykorzystałem już zdolność kredytową?
Czyli trzy sloty wykorzystałeś kredytem mieszkaniowym i co dalej możesz robić?
Tak, zakładam, zakładam, że ktoś chce się tu dalej skalować i no i po prostu nie wie jak.
Mhm. No to kolejnym rozwiązaniem jest yy, takim zgodnym oczywiście z prawem wykorzystać zdolność kredytową Twojej partnerki lub koleżanki lub przyjaciela, żeby budować, lub mamę, tatę, wykorzystać ich zdolność, te trzy sloty kredytowe.
Mamy taty. Ka- każdy PESEL w cenie złota.
Tak jest. Alternatywnie lub równolegle do tego można prowa-, brać kredyt inwestycyjny, jeżeli ma się spółkę, jakąś firmę. Można kupować nieruchomości kredytem inwestycyjnym. O, o jakby warunkach rozmawialiśmy w innych wywiadach. My teraz już jesteśmy na etapie właśnie tego typu inwestycji, ponieważ jest to dla nas troszeczkę szerszym horyzontem. Większe kwoty, można większą skalowalność z tego zrobić. Lub trzecie rozwiązanie to co jeżeli są wykorzystane trzy sloty kredytowe, to na pewno z racji, jeżeli kredyty były zaciągane wcześniej, kiedy były ceny nieruchomości niższe, zakładając, że teraz można by było jedną z nieruchomości sprzedać i możliwe też wyciągnąć kapitał do pozyskania większej ilości środków, żeby kupić jednym kredytem, kolejnym większym, na przykład dwie, trzy nieruchomości.
Mhm.
Księgi wieczyste, jeszcze, jeszcze może podzielone mieszkanie na dwu czy trzy paki, więc jakby zwiększenie wartości aktywów trwałych w trzech slotach też byłoby na pewno ciekawym rozwiązaniem.
Mhm. No ja tu dodam, że dosyć częstym rozwiązaniem, które my doradzamy, to jest po prostu odseparowanie obecnego majątku, posiadanego majątku w tych kredytach hipotecznych od PESEL-u, wrzucenie całych, całego portfela nieruchomości do Regonu, pozostawienie hipotek na PESEL-u i działanie dalej w oparciu o biznesplan.
Filip napisał kolejne pytanie, czy zadowoleni z krypto?
No, wiesz, moja strategia jest taka, że jak spada, to się cieszę, jak rośnie, to też się cieszę, no bo kupuję albo taniej, albo drożej, cały czas gdzieś tam wychodzę w proficie tak naprawdę, bo robię to regularnie, wygładzam tą cenę i to już chyba wcześniej wybrzmiało o tej strategii D C A, D C A, więc to daje mi duże pokłady spokoju.
Mhm.
Ale a propos krypto, to, to właśnie pamiętam na kanwie czego mi się też takie podejście wykształtowało, bo parę host temu, dwie albo trzy, nie, no tak jakoś będzie, miałem kopalnię kryptowalut w Jeleniej Górze i ym, pamiętam, że informatyk, który mi tam obsługiwał, spawał te stelaże, te karty graficzne tam osadzał i tak właśnie był takim moim doradcą inwestycyjnym w tej, w tej, tej branży. To pamiętam, że wtedy y, mocno y, telefon zaczął dzwonić, mówi, sprzedajemy wszystko, co wykopaliśmy, kopaliśmy etery i mówi, że sprzedajemy, bo etery są na górce. No i sprzedawaliśmy po siedem dolarów te etery na górce, więc jakby na kanwie moich niezrealizowanych na dzisiaj zysków z tych potencjalnych eterów, które sprzedałem po siedem dolarów, no wiem, że gdybym je trzymał, po prostu byłoby znacznie lepiej, nie?
Mhm.
Więc wolę trzymać, kumulować i to jest moja strategia, więc nie chcę zbyt mocno się poddawać emocjom, że coś rośnie, to się mam cieszyć, a jak coś spada, to mam smutek. Raczej stosując tą strategię uśredniania, zawsze, zawsze będę miał uśmiech na twarzy.
No tak, ale wychodzisz na przykład do stablecoinów w czasie, kiedy czujesz, że to jest już A T H?
Nie, wiesz co, Żyję w takim schemacie, że chciałbym to mieć na wieczne niesprzedanie. Tak też, tak też miałem ho, ho, hossę temu, ale jednak pozycję na krypto praktycznie zczyściłem do zera, z tego względu, że miałem duży projekt taki nieruchomościowy, który trochę się rozjechał i tam brakowało parę złotych, więc, więc musiałem się ratować tymi płynnymi asetami, więc tam na górce, po, znaczy nie, nie, nie mówię, że na idealnej górce, ale, ale z jakimś tam zyskiem pokaszowałem się i, i powychodziłem i teraz od ostatniej hossy budowałem pozycję na krypto od nowa.
Czyli nie robisz transakcji pomiędzy stablecoinami. Okay.
Tak, następne? Jak radzić sobie z niepłacącym najemcą?
No. Hm. To jest niekończąca się historia.
Dzwonicie do Kaska. <laughs>
<laughs> Kazek jedzie.
Kasek jedzie.
Jak sobie radzimy z niepłacącym najemcą? Bo jest regularne co miesiąc kilka, kilkadziesiąt osób zawsze zapomina zapłacić w terminie. Zakładamy, że niepłacący, mówimy tutaj o takim terminie, że nie wpłacił pomimo przypomnień, ponagleń, es em esów, wezwaniu do zapłaty. Wszystko zrobiliśmy, co mogliśmy w obrębie prawnym, zgodnym oczywiście z prawem i nadal nie mamy pieniędzy. No wtedy dochodzi do... No właśnie, no do czego?
No, wiz, wi, to, to jest
No do, do wizyty, do wizyty osobistej na, na nieruchomości.
wy, wycieczka terenowa, pouczenie wzrokowe, pouczenie słowne,
Tak, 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 działu windykacji twardej odwiedza i po prostu podpytuje, <clears throat> czy nie moglibyśmy teraz uiścić opłaty w dniu dzisiejszym, ponieważ najemca jest przeterminowany już jakby w realizacji płatności dwa tygodnie, no i żeby nie naliczać karnych odsetek, moglibyśmy po prostu podejść do bankomatu.
zaplanowanie dalszych ruchów.
Zazwyczaj to pomaga, chyba że natrafimy na, naprawdę na taką osobę bardzo mocno zaprzyjaźnioną z prawem i ona będzie jakby poszukiwała artykułów prawnych na to, żeby jednak być dalej nieuczciwym najemcą. No to wtedy e, troszeczkę e, innych, oczywiście zgodnie z prawem, ruchy wykonujemy, ale to...
Polecamy korzystać z firm, które zajmują się tym profesjonalnie. Nie będziecie musieli samodzielnie tego robić i to chyba jest najważniejsze, nie?
Mhm.
E, jakieś nowe inwestycje?
E, to znaczy, by było czytać pytanie, miałbym, czy jakieś nowe inwestycje realizujemy.
Czy coś szykujemy dla naszych inwestorów?
Oczywiście, że zawsze będzie coś w portfelu. E, <laughs> do <laughs> szczegóły, szczegóły.
Szczegóły, szczegóły.
E, no Kamil, ty powiedziałeś dzisiaj o jednej inwestycji, ja powiem o drugiej.
E, tak, no my we Wrocławiu na pewno cały czas mamy jakąś tam stałą współpracę pootwieraną z deweloperami, więc zakładam, że dalej ten system mieszkaniowy będziemy rozwijać. Jest dosyć dobry popyt na to, dobre, duże zapotrzebowanie, więc na pewno nowe jednostki będą się pojawiać. Co więcej, no teraz dzisiaj nagrywaliśmy też odcinek o ilości ogłoszeń na portalach dostępnych ogłoszeń, mhm. więc jesteśmy na A T H, tak samo jak na Bitcoinie, więc to jest rewelacyjny moment na to, żeby rozmawiać z deweloperami, kontraktować sobie warunki, harmonogramy płatności, rabaty cenowe. Wyobraź sobie rabaty cenowe nawet do dwóch tysięcy złotych na metrze. Niektórzy deweloperzy teraz oferują. Oczywiście sytuacja do końca roku z tego względu, że walka o, walka o wyniki, nie?
Plany sprzedażowe.
Więc
W Gdańsku też będziemy przygotowywali pakiet dla inwestorów. Sami będziemy też chcieli tam kupować dla siebie kilka lokali, pewnie pod kredyt inwestycyjny, ale że będziemy rezerwować większą liczbę, to będziemy zapraszali inwestorów do współpracy.
tak, i o wszystkich nowych ofertach trąbimy na social mediach, Instagramy i, i gdzie? I nasza lista sygnałowa, więc jak chcielibyście się zapisać na listę sygnałową, to oferta małpka trzy q q kropka p l i tam zawsze przychodzi newsletter z nowymi inwestycjami. I co, ostatnie pytanko?
Jaka jest cena obsługi najmu i co i w jaki sposób mi się to opłaca?
Mhm.
Eee, ty czy ja?
No to ja mogę powiedzieć, jak to we Wrocku wygląda. Na tą chwilę w okolicach dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych za jednostkę to jest cena, jaką trzeba ponieść za totalny komfort, tak? I rzeczywiście ten dochód pasywny staje się pa- pasywny za jednostkę mieszkaniową, za obsługę najemców.
Za jednostkę mieszkaniową, tak?
I tak naprawdę w tym wiąże się wszystko. My ten model kroiliśmy i tą obsługę zarządzania kroiliśmy pod siebie tak naprawdę. Tak, ja sobie tam nie wyobrażam, żeby tych najemców samodzielnie doglądać. Nie chciałbym tego robić, nie chciałbym się z tym ugotować, więc sam jestem dokładnie takim samym rekordem w Excelu, w naszym C R M-ie, jak każdy z naszych inwestorów, więc począwszy od wprowadzenia tych najemców, zweryfikowania, podpisania umowy, nadzorowania płatności, tych przepływów finansowych, pingowania o te płatności, monitorowania, reakcje na usterki, windykacje, eksmisje, odświeżanie tych mieszkań i znowu koło na nowo. Robimy dokładnie wszystko, nawet już do tego stopnia, że nawet wystawiamy faktury dla naszych inwestorów, że nie muszą robić tego samodzielnie, że tam my dajemy znać, że w tym miesiącu czynsz był taki i taki i on sobie wystawia samodzielnie fakturę, tylko mamy C R M, z automatu sobie pobiera wszelkie dokumenty kosztowe, wszelkie dokumenty sprzedażowe, przerzuca do księgowości i tak naprawdę poświęca na to trzy do pięciu minut w skali miesiąca, nie?
Tak.
Więc w tym wypadku oczywiście w międzyczasie jeszcze gdzieś mi umknęło opłacanie tych rachunków za media, nie? Bo też część inwestorów zadaje nam pytania, czy wiesz, dostają pieniądze od najemców, znaczy my pobieramy od najemców, przesyłamy i że oni sobie sami regulują te płatności.
Mhm.
No to tak nie może działać, nie? To my chcemy dostarczać ten komfort, to my za ciebie płacimy i ty dostajesz już kwotę po opłatach, bo jak wyjedziesz na trzy cztery lata albo zapadniesz w śpiączkę, to masz do czego wracać i zawsze jesteś bogatszy, a nie, że jednak o, tam ci licy- zlicytowali mieszkanie, bo nie płaciłeś czynszu, nie?
Tak. Tak.
Że jednak my wysłaliśmy przelew.
Albo wyłączyli prąd najemcom, bo nie zapłaciłeś w terminie prądu.
Tak, albo dokładnie, dokładnie, więc tu kompleksowo.
No, tutaj dorzucę jeszcze do tego, co Kamil powiedział, że e, też obsługujemy systemem zarządzania najmom całą procedurę komunikacji z, z najemcą, tego jest, tego jest dużo.
I tu warto by było powiedzieć, ile mniej więcej roboczo godzin w skali miesiąca zajmuje obsłużenie najemcy przez prywatną osobę. Jeżeli to jest najemca zaradny i najemca, który nie robi problemów, to na pewno to będzie około godziny dziennie. Praca nad nieruchomością, natomiast w przypadku najemcy takiego bardziej roszczeniowego to może być to kilkanaście godzin w skali miesiąca komunikacji z najemcą. Jest, czego jesteśmy sami jakby praktykami, że niektórzy najemcy dostarczają nam kilkanaście godzin, roboczo godzin miesięcznie na to, żeby się z nim komunikować, więc to jest to, co właściciel nieruchomości, inwestor zarabia, znaczy dostaje w zamian za opłacenie czynszu zarządzania najmem tego dwieście pięćdziesiąt trzysta złotych, o którym mówiłeś. U nas w Gdańsku ta kwota jest jakby procentowa od dziesięciu do dwudziestu pięciu procent w zależności od typu nieruchomości, lokalizacji i tego, czy jest wynajem długoterminowy, czy krótkoterminowy.
Przebrnęliśmy.
Przez włącznie dwanaście pytań.
Ja naliczyłem jedenaście, ale <laughs> może inaczej.
Ja inaczej liczę trochę niż ty. No.
To jak z dobrą księgową. jeden plus jeden, a ile ma być? <laughs> Pozdrawiamy, zachęcamy do lajkowania, subskrybowania. Trzymajcie się. się o, zabul-, zabulgotałem się.
Do usłyszenia, cześć.
Sie-, siemanko, siemanko.
Siemanko, siemanko.